Dobry wieczór Państwu. Ja może po tym pełnym dynamiki, po tej wcześniejszej prelekcji troszkę uspokoję. Chciałem opowiedzieć o problemie wyrobów medycznych i o możliwościach zastosowania wyrobów medycznych stosowanych w praktyce klinicznej w przypadku urazów kręgosłupa u pacjentów geriatrycznych. To jest duża grupa pacjentów, duża grupa jednostek chorobowych. Oczywiście myśląc o geriatrii, najczęściej będziemy się zastanawiać o, o tym, jaki to jest mechanizm, czyli złamania niskoenergetyczne. One oczywiście nie dotyczą tylko kręgosłupa, niemniej jednak przedmiotem tej prelekcji będzie kręgosłup i w tym obszarze będę chciał się poruszać. Mogę kolejny slajd, przepraszam, bo chyba coś za, za daleko. Drodzy Państwo, czym są wyroby medyczne? Wcześniej, jeszcze kilka lat temu, funkcjonowało obiegowo pojęcie zaopatrzenia ortopedycznego, zaopatrzenia rehabilitacyjnego i obiegowo. Jak wiemy, u pacjentów starszych często dochodzi do różnego rodzaju urazów, to są zespoły bólowe, to są złamania niskoenergetyczne, te właśnie osteoporotyczne. No i fajnie by było, żeby każdy z naszych pacjentów miał taki poziom edukacji, taki poziom świadomości zdrowotnej, żeby wykonywał odpowiednią aktywność regularnie, żeby regularnie ćwiczył, podnosił te wielkie ciężary, ale oczywiście tak nie jest. No, praktyka kliniczna pokazuje, że większość pacjentów boryka się z bardzo niską świadomością, wręcz uważa, że ruch im zaszkodzi. Ten ruch najczęściej jest bardzo ograniczony albo zaniechany, a w przypadku pojawienia się dolegliwości bólowych ten ból jest w stu procentach praktycznie wyłączony. Co za tym idzie, pojawiają się nam różne zespoły bólowe, różne dysfunkcje, które wymagają fizjoterapii, ale wymagają fizjoterapii kompleksowej. Kompleksowa fizjoterapia to jest też zaopatrzenie ortopedyczne i czemu ono służy? Jakie jest główne, jakie są główne cele zastosowania wyrobów medycznych w przypadku dysfunkcji kręgosłupa? Drodzy Państwo, pierwsza to jest stabilizacja kręgosłupa, druga to jest ograniczenie, odciążenie struktur kręgosłupa, oczywiście redukcja bólu, bo to jest to, z czym pacjenci się do nas zgłaszają, no i poprawa bezpieczeństwa ruchowego. W przypadku złamań niskoenergetycznych, jak wiemy, te złamania są bardzo często bezobjawowe. Na szczęście nie mają najczęściej żadnych deficytów, w konsekwencji tych złamań nie dochodzi do żadnych deficytów neurologicznych. Niemniej jednak, no, jeżeli mamy te złamania wielopoziomowe, kompresyjne, no to obawiamy się najgorszego i staramy się okresowo stosować stabilizację.
Drodzy Państwo, wyrób medyczny to jest coś, co w toku leczenia przyrównujemy do leku. Oczywiście to nie jest lek, bo lek jest substancją aktywną, chemiczną, to jest coś, co jest bardziej materialne, coś, co widzimy, coś, co towarzyszy leczeniu naszych pacjentów i coś, co jest ustawowo regulowane. Zastosowanie wyrobów medycznych w leczeniu reguluje kilka aktów prawnych, które wzajemnie się uzupełniają i wzajemnie określają, w jakim zakresie, w jakich normach i w jakim obszarze możemy, znaczy musimy te wyroby medyczne ordynować naszym pacjentom. Pierwszy akt prawny to jest ustawa o zawodzie fizjoterapeuty, gdzie bardzo precyzyjnie jest wskazane, co fizjoterapeuta musi w tym obszarze wiedzieć, co musi umieć i jak należy te wyroby medyczne ordynować. Oczywiście ustawa o refundacji leków, środków spożywczych specjalnego przeznaczenia, czyli tutaj mamy też no, rozporządzenie ministra zdrowia w sprawie wykazu wyrobów medycznych wydawanych na zlecenie i cała masa różnych rozporządzeń wykonawczych, które w konsekwencji tych dwóch ustaw realizujemy w ramach codziennej praktyki. Co do ustawy, drodzy Państwo, ja bardzo często spotykam się z fizjoterapeutami, którzy no, w miażdżącej większości nie czują się komfortowo w zakresie wyrobów medycznych, nie umieją stosować tych wyrobów medycznych, boją się ich stosować i ich nie stosują w konsekwencji. Niemniej jednak trzeba mieć na względzie fakt, że ustawa o zawodzie fizjoterapeuty jasno wskazuje, że te kompetencje są wymagane, to znaczy one nie są przywilejem, tylko są obowiązkiem. I tutaj w tym dekalogu w zakresie ustawy o zawodzie fizjoterapeuty dziesięciu podstawowych obowiązków fizjoterapeuty, drodzy Państwo, aż, aż cztery, czyli czterdzieści procent naszych kompetencji powinno dotyczyć kompetencji związanych z wyrobami medycznymi, czyli zlecanie wyrobów medycznych. I tutaj zadaję pytanie oczywiście retoryczne, czy Państwo wszyscy tutaj będący fizjoterapeuci umiecie zlecać wyroby medyczne, bo to jest obowiązek, doborze wyrobów medycznych, jak Państwo czujecie się w zakresie tych kompetencji, nauczaniu pacjentów ich stosowania, posługiwania się nimi i nauczaniu mechanizmów kompensacyjnych. Tutaj myślimy głównie o sytuacji, kiedy jakiś wyrób medyczny zastępuje lub uzupełnia utraconą funkcję, co w przypadku protetyki i ortotyki ma oczywiście najważniejsze znaczenie. Jaka jest zatem rola fizjoterapeuty, jeśli już spełniamy te wszystkie wymogi, mamy kompetencje ustawowe, które są nam nadane? No, pierwsza rzecz to jest przeprowadzenie diagnostyki funkcjonalnej. Druga część to jest zlecenie wyrobu medycznego, czy umiejętność wykonania tego procesu. Trzecia rzecz to jest instruktaż, edukacja pacjenta, no i monitorowanie leczenia, czyli jak dane zastosowanie wyrobu medycznego w toku leczenia się sprawuje, czy należy ten wyrób medyczny tylko zastosować okresowo, czy, czy, go, czy go zmienić, czy go w jakiś sposób zmodyfikować.
Czym zatem jest zasada, czym zatem jest refundacja, czym zatem jest wyrób medyczny, jeśli mówimy o takiej bardzo dużej ilości aktów prawnych, które no, są, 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 są konieczne, żeby się w tym obszarze poruszać. Musimy zrozumieć, czym jest refundacja, jak to wygląda, czyli jak to się dzieje, że fizjoterapeuta wystawia wniosek, wystawia tą formę, w cudzysłowie, recepty na wyrób medyczny, a pacjent może ten wyrób medyczny uzyskać. Więc elementy składają się z tego, że pierw musi wystawić zlecenie uprawniony fizjoterapeuta i tutaj oczywiście ten akt prawny, który określa zasady wydawania wyrobów medycznych na zlecenie, wskazuje wszystkie zawody medyczne, które są do tego uprawnione. To są lekarze z podziałem na specjalizację, to są fizjoterapeuci z podziałem na kompetencje, czyli jest to magister fizjoterapii, specjalista fizjoterapii, są to też pielęgniarki i tak dalej. Zatem mamy wyrób medyczny, czyli mamy jakąś refundację, jakaś kwota, która określa realizację tego wyrobu, mamy osobę, która jest uprawniona do zlecenia tego wyrobu i tutaj no jeszcze do niedawna, drodzy Państwo, bo cztery pięć lat temu fizjoterapeuty tam w ogóle praktycznie nie było. W tym momencie specjalista fizjoterapii ma kompetencje bardzo, ale to bardzo szerokie, już porównywalne i wręcz nawet przekraczające w wielu obszarach te specjalistów różnych dziedzin medycyny, nawet związanych z narządu ruchu, mówimy o lekarzach. Mamy ważność zlecenia, czyli jaki czas jest realizacji tego wyrobu medycznego od momentu, kiedy zostanie on zlecony. Mamy no, tą częstotliwość wykorzystania, czyli jak często dany wyrób medyczny może być zalecony naszemu pacjentowi, jak często może skorzystać z refundacji. Mamy procent refundacji, czyli jak, czego dotyczy ten wyrób medyczny, jaka wartość tej kwoty będzie finansowana ze środków publicznych, a jaka będzie wymagała wkładu własnego. No i mamy określone oczywiście limity tego finansowania dla różnych grup chorych, w zależności od tego, z jakim pacjentem, z jaką jednostką chorobową mamy do czynienia. To bardzo ogólnie. Ustawa, ustawa jedna, druga plus rozporządzenie w sprawie wykazu wyrobów medycznych wydawanych na zlecenie. To są takie lektury po osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt stron, pisane dość specyficznym językiem, więc nie będę o tej porze Państwu o tym opowiadał. Niemniej jednak tylko informacyjnie zwracam na to uwagę, że wszystko, co się dzieje w zakresie zaopatrzenia wyrobów medycznych pacjentów z uszkodzeniem kręgosłupa, jest bardzo starannie i literalnie opisane w zakresie tych aktów prawnych. Drodzy Państwo, trzy podstawowe kody, jakie będziecie używać jako fizjoterapeuci w leczeniu swoich pacjentów, tych geriatrycznych, dotyczących kręgosłupa, to jest kod L zero dwa zero jeden, kod L zero trzy zero jeden i kod L jeden zero jeden. To są trzy różne pasy, o których Państwu pokrótce opowiem, kiedy i w jakich sytuacjach znajdują one swoje zastosowanie.
Zaczniemy sobie od kodu L zero jeden zero jeden i tutaj mamy wprost rozpiskę z właśnie rozporządzenia, które określa nam, co to jest, czyli gorset sztywny, stabilizujący, unieruchamiający odcinek piersiowo-lędźwiowy, krzyżowy typu Jewetta. Tak, Jewetta wszyscy Państwo znacie, stabilizacja kręgosłupa przy stanach pooperacyjnych, pourazowych, sztywna szyna mająca najczęściej dwie formy, jeśli chodzi o zastosowanie, podpórka w okolicy kości, w okolicy mostka, stabilizacja piersiowa oraz podpórka w okolicy talerzy biodrowych lub druga wersja taka, która jest podpórką w okolicy kości łonowej. U mężczyzn gorąco zachęcam do tego, żeby stosować tylko i wyłącznie te, które mają stabilizację taką jak właśnie na tym zdjęciu, czyli na talerzach biodrowych z wiadomych powodów anatomicznych. U kobiet ta z podpórką łonową będzie się lepiej sprawdzać. Po prostu próba pionizacji pacjenta w takim gorsecie, czy też reedukacji chodu będzie bardzo, ale to bardzo trudna, natomiast w przypadku tej drugiej modyfikacji u kobiet będzie się lepiej sprawdzać. Kolejnym rodzajem gorsetu to jest gorset zero jeden zero dwa, gorset sztywny, stabilizujący, unieruchamiający odcinek piersiowo-lędźwiowy, krzyżowy typu Jewetta ze stabilizacją odcinka szyjnego. I tutaj mamy takich pacjentów, to jest mała grupa pacjentów, czyli tak zwany gorset typu halo z diademem, gdzie mamy urazy w obrębie kręgosłupa. I to są takie urazy, które są najczęściej nieoperacyjne, tak? Ja w swoim życiu, prawie już dwudziestoletniej praktyce, trzy razy miałem konieczność zaopatrzenia pacjenta w taki wyrób medyczny, to były zawsze złamania zęba obrotnika u pacjentów w wieku dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu lat, które były nieoperacyjne z różnych powodów i wtedy przy zębie obrotnika właśnie taki rodzaj zaopatrzenia stosujemy. I mniej więcej tak to wygląda, to jest podparcie pod żuchwę, podparcie pod potylicę, dodatkowo jest taki diadem z przedniej części głowy w okolicy czoła, który praktycznie wyłącza nam możliwość ruchów rotacyjnych, zgięcia w płaszczyźnie strzałkowej czy czołowej głowy, więc zabezpiecza nam te struktury anatomiczne przed przemieszczeniem. Gorset ten zakładamy w pozycji leżącej, więc łatwo sobie wyobrazić, że nie jest to proces, który trwa pięć minut, wymaga trzech, czterech wprawnych specjalistów, żeby pacjenta w pozycji leżącej bez jakichś manipulacji głową istotnych zabezpieczyć i założyć ten gorset, więc jest to dość trudne, niemniej jednak w praktyce klinicznej, szpitalnej znajduje zastosowanie i u tych pacjentów właśnie z, najczęściej to są zęby obrotnika, górny odcinek szyjny przy urazach. Taki właśnie rodzaj się stosuje.
Kolejny tutaj przykład takiej stabilizacji, też ten diadem, no one mają różną formę, niemniej jednak to jest cały czas górny, górny odcinek szyjny. I tutaj mamy przykład również gorseta, gorsetu Jewetta, tylko z tą pelotą V i tak jak mówię, to jest dedykowane bardziej pod kątem kobiet, u mężczyzn mniej się sprawdza, proszę o tym pamiętać, to bardzo częsty błąd, który sprawia, że dużo trudniej będzie nam z pacjentem pracować, pionizacja i reedukacja chodu będzie kłopotliwa. Kolejny rodzaj gorsetu to gorset L zero dwa zero jeden, czyli pas stabilizujący odcinek lędźwiowo-krzyżowy lub miednicę. I to jest taki podstawowy, elastyczny pas, który stabilizuje nam dolny odcinek lędźwiowy, tak naprawdę L cztery, L pięć, L pięć S jeden i stosujemy go jako takie podstawowe, bardzo bazowe narzędzie, które właściwie nie ma fiszbin, nie, nie, nie lordotyzuje nam lędźwi i, i nie ma tych wszystkich walorów, które ma wyższa sznurówka. Następny rodzaj gorsetu to jest gorset zero L zero trzy zero jeden, to jest orteza lędźwiowo-krzyżowa ze stalkami lub fiszbinami typu sznurówka zapewniająca odciążenie pełne. Co to oznacza? Że jeżeli mamy stalki lub fiszbiny, to możemy je w sposób dowolny dogiąć. No one dają też dużo większą stabilizację, więc możemy uzyskać efekt lordotyzacji, szczególnie jeżeli fiszbiny ułożymy w właściwy sposób, uwzględniając anatomię pacjenta i odpowiednio ten gorset dopniemy. Warto pamiętać o tym i zwracać na to uwagę, że zawsze gorsety dopinamy dołonowo, czyli nie dopinamy na pępek, tak, żeby uciskać tłocznię brzuszną, tylko dopinamy dołonowo, bo wtedy lordotyzujemy dolny odcinek lędźwiowy i dajemy większą stabilizację, a nie zmniejszamy ruchomości okolicy przepony i nie uciskamy okolicy brzucha. To bardzo ważne, szczególnie u pacjentów z otyłością, których no, mamy większość. Drodzy Państwo, tak to mniej więcej wygląda. To są różne rodzaje, różne modele, ale to już jest pas, który stabilizuje pełni przejście lędźwiowo-krzyżowe, czyli to są pacjenci, którzy mają duże niestabilności, duże problemy, tak jak mówię, nie chcę tutaj wy, wy, wymieniać jednostek chorobowych, bo to jest bardzo duża grupa w zakresie właśnie lędźwiowo-krzyżowym. Ustawodawca w tym akcie prawnym wskazał, że to jest dysfunkcja kręgosłupa i to bardzo słuszne. Wcześniej były wymieniane jednostki chorobowe, to się kompletnie nie sprawdziło, bo no, zawsze była taka sytuacja kliniczna, która wymagała, a na przykład nie była wymieniona w tym momencie dysfunkcja kręgosłupa. Co jest dysfunkcją kręgosłupa? To określa klinicysta, tak? To może być stan po urazie, to może być zaostrzenie choroby przewlekłej, to może być stan po operacji.
Kolejnym rodzajem gorsetu to jest gorset z również piersiowo-lędźwiowo-krzyżowy, ale ten już stabilizuje nam, drodzy Państwo, wyżej, tak? Czyli on będzie nam stabilizował przejście piersiowo-lędźwiowe i lędźwiowo-krzyżowe. Gorset sztywniejszy, gorset również z fiszbinami i on różni się tym od tego wcześniejszego, że nie stabilizuje tylko przejście L cztery, L pięć, L pięć S jeden, czyli to kręgosłup lędźwiowo-krzyżowy, tylko stabilizuje przejście piersiowo-lędźwiowe, czyli jeżeli mamy na wyższym poziomie urazy, zabieg operacyjny był bardziej rozległy czy wielopoziomowy, to wtedy zgodnie ze sztuką musi być zastosowany ten rodzaj gorsetu, a nie ten wcześniejszy, bo ten wcześniejszy nie będzie w żaden sposób pełnił stabilizacji w przejściu piersiowo-lędźwiowym. I to jest taki wyższy gorset, który Państwo, myślę, że w szpitalach najczęściej widzicie, bo on się najlepiej sprawdza, ma podwójne peloty. Bardzo gorąco zachęcam, żeby zawsze upinać go dołonowo, zawsze pouczyć pacjenta i odpowiednio przy pierwszym, przy pierwszym zastosowaniu wyrobu medycznego ułożyć fiszbiny i, i te, i, i te peloty lędźwiowe w taki sposób, żeby dopasować do anatomii pacjenta. Kolejny to jest L zero trzy zero trzy. To jest pełny gorset, który stabilizuje nam również cały kręgosłup piersiowy i to może być, drodzy Państwo, i najczęściej jest alternatywa gorsetu Jewetta. Czyli jeśli mamy pacjenta na ostro zaopatrzonego po urazie czy po zabiegu operacyjnym gorsetem Jewetta, to już po próbach pionizacji, jeżeli mamy okres reedukacji chodu albo zespolenie jest stabilne i już klinicznie pacjent manifestuje taki obraz kliniczny, który daje nam spokój, to przechodzimy najczęściej na tego typu zaopatrzenie, bo ono jest po prostu dla pacjenta wygodniejsze i to jest też rozwiązanie modułowe. Ta modułowość tego rozwiązania polega na tym, że ja tutaj pozwolę sobie myszką pokazać, ta górna część piersiowa jest odpinana w stosunku do dolnej. Co za tym idzie, możemy zastosować ten dolny gorset, czyli będzie stabilizował od około T H dziesięć, T H jedenaście przejście lędźwiowe, piersiowo-lędźwiowe i lędźwiowo-krzyżowe, ale możemy też założyć tą część piersiową modułowo i dodatkowo ma też takie podpaszki, czyli jeżeli mamy pacjenta, u którego zachodzi ryzyko, że będzie efekt klinowacenia się trzonu kręgu, że będzie ta postawa się bardzo istotnie zmieniać w płaszczyźnie strzałkowej, no to wtedy taki gorset będzie nam również pełnił funkcję takiego pasywnego korektora. I drodzy Państwo, z boku po lewej stronie macie bardzo nowoczesny gorset, który teraz jest coraz powszechniej stosowany przy złamaniach osteoporotycznych. To jest najlepsze, co obecnie można zastosować i najlepsze, co się bardzo dobrze sprawdza. I to jest alternatywna, alternatywa realna dla gorsetu Jewetta. Natomiast zwróćcie Państwo uwagę, obręcz biodrowa i obręcz barkowa są wolne. Czyli pacjent może się w tym gorsecie normalnie poruszać, może prowadzić samochód, może spacerować, może funkcjonować. To jest niemieckie rozwiązanie, no minusem jest to, że koszt tego urządzenia jest o wiele, wiele większy niż standardowego rozwiązania typu gorset Jewetta. Bardzo ważna rzecz, często słyszę od kolegów fizjoterapeutów, no przecież to osłabia mięśnie. No i wtedy ja czuję się trochę zakłopotany, bo to jest mniej więcej taki argument, jakby powiedzieć, że w przypadku złamania kończyny założenie gipsu osłabia mięśnie. Znaczy to stosujemy z powodu obrazu klinicznego pacjenta i konieczności zastosowania, nie z powodu tego, że chcemy. Co za tym idzie, jeżeli mamy stan pooperacyjny lub pourazowy, to wskazań życiowych stosujemy zgodnie z zaleceniami operatora. Jeżeli natomiast mamy zaostrzenie choroby przewlekłej, miejsce zespół bólowy kręgosłupa, czy jakieś choroby narządu ruchu, które mają podłoże autoagresywne, immunologiczne, to wtedy stosujemy objawowo. Natomiast trudno jest doszukać się w literaturze czegokolwiek na temat tego, żeby stosowanie dwie do czterech godzin zgodnie z zaleceniami z ćwiczeniem gorsetu mięśniowego miało negatywny wpływ na mięśnie. Co za tym idzie, to jest jak lek. Należy właściwie stosować zgodnie z zaleceniami i to, co przedmówca powiedział, ruch jest lekiem, wyrób medyczny też jest formą leku i musi być stosowany zgodnie ze wskazaniem i to klinicysta, myśl magister fizjoterapii czy specjalista, który jest uprawniony do zlecania określonych rodzajów wyrobów medycznych, o tym decyduje, jest osobą prowadzącą, która podejmuje decyzję, czy stosować, na ile zastosować i kiedy przestać stosować. Niemniej jednak te kompetencje w tym obszarze są bardzo ważne. W przypadku pacjentów tych ze złamaniami niskoenergetycznymi, bo to jest bardzo dużo, bardzo duża grupa pacjentów, pacjentów osteoporotycznych, musimy bardzo zwracać uwagę też na profilaktykę, profilaktykę upadków. Duża część tych upadków ma miejsce w, tak naprawdę w sanitariatach, tak? Czyli pacjenci najczęściej upadają w toaletach, podczas korzystania z wanny, prysznica, tam stosujmy tą profilaktykę, zabezpieczajmy te miejsca w taki sposób, żeby zminimalizować ryzyko tych upadków. To są naprawdę banalne, proste, ogólnodostępne wyroby medyczne, które zabezpieczają i zmniejszają ryzyko tych bardzo poważnych złamań. Jeden upadek, złamanie bliższego końca kości udowej, perspektywa zgonu w przeciągu roku nawet do dwudziestu do dwudziestu pięciu procent u pacjentów w zaawansowanym wieku, a te małe rozwiązania, które powinien wiedzieć i ordynować fizjoterapeuta, mogą temu zapobiec. Bardzo dziękuję.